Pierwsza i podstawowa sprawa, którą chcemy powiedzieć, to jest to, że piłkarze Wisły Kraków, idąc pod sektor kibiców Wisły, nie mieli intencji, aby w jakikolwiek sposób podburzać kibiców do czegokolwiek, a przede wszystkim do antysemityzmu. I udział piłkarzy nie był do końca świadomy w tym całym zajściu. W tym momencie zbierane są wszystkie materiały przez klub, także z Polsatu są przeglądane i w poniedziałek będziemy dokładnie zajmowali się tą sprawą. Wiemy, że nie mamy meczu ligowego we środę, więc to będzie czas, żeby dokładnie przyjrzeć się całej sytuacji. Musimy także spotkać się oczywiście ze Stowarzyszeniem Kibiców, no i wtedy już wydamy stosowne oświadczenie i będziemy Państwa komunikować, jak będziemy zachowywać się w tej sprawie.
Generalnie jakieś zachowania tego typu, jakie w tej chwili się drużynie przypisuje, nie mieszczą mi się w głowie. W tym sensie, że ani nigdy nie zauważyłem czegoś takiego ze strony jakiegokolwiek piłkarza Wisły, ani w ogóle nigdy ten temat nie był w jakiś sposób poruszany, bo wydawało mi się, że to nie jest w ogóle temat dla godny sportowca, że tak powiem, żeby o tym na ten temat mówić. Dlatego nie chcę się odnosić do tych spraw. Oczywiście jestem przeciwny jakimkolwiek zachowaniom antysemickim czy rasistowskim, to nie ma o czym mówić. Natomiast nie chcę zajmować stanowiska tej sprawy, dopóki nie poznam opinii zawodników, nie przyjrzę się temu materiałowi dokładnie i tak dalej, i tak dalej. Także tak jak Adrian powiedział, to nie jest w tej chwili pora dla nas do tego, żeby te sprawy załatwiać. Mamy teraz bardzo ważny mecz, w przyszłym tygodniu będzie na to czas, przyjrzymy się sprawie i wtedy będziemy po prostu mogli coś na ten temat powiedzieć.